Teraz czas na linię defensywną. Szymon Adamczyk, jeden z najlepszych defensywnych liniowych w polskiej lidze futbolu amerykańskiego, oczywiście też reprezentant naszego kraju. Szymon, witam cię bardzo serdecznie. No i od razu przechodzimy do pierwszego pytania. Ty byłeś jedną z tych osób, która zaczynała swoją karierę nie w The Crew Wrocław, nie w Giants Wrocław, tylko w Devils Wrocław. W tej lepszej połówce. Zaraz, zaraz ci dam mikrofon, ale powiedz mi, czy dzisiaj, po 2 latach od fuzji i od powstania Panthers Wrocław, wciąż jeszcze te podziały są gdzieś tam widoczne? Wciąż jeszcze dzielicie się w szatni na Giants, czy tam The Crew i Devils, czy to już wszystko jest melodia przeszłości?
Nie, myślę, że w ogóle tych podziałów nie było nawet na samym początku. Po prostu zaraz po fuzji staliśmy się jedną drużyną i wiadomo, jakieś docinki w szatni w jedną czy w drugą stronę na pewno są i będą, ale to jest wszystko na zasadach żartów.
No właśnie, mówisz o tych docinkach, trash talk, to jest i będzie, i sam też byłem niejednokrotnie świadkiem, ale czy może przypominać się jakaś anegdota słynna, śmieszna, którą warto byłoby przytoczyć kibicom, aby ją poznali, która pokazywałaby, że jeszcze być może na żarty, ale gdzieś tam te podziały przedfuzyjne funkcjonują dalej w drużynie.
Znaczy, takiej anegdoty teraz nie pamiętam, ale najbardziej kontrowersyjną sprawą, która jest, to jest kto wygrał ostatnie derby. Jedni liczą je jako dwumecz, my liczymy jako ci, którzy wygrali ostatni mecz, więc cały czas jest spór o to.
No to w porządku, okej. To jest ciekawostka, Szymon, choć gra już we Wrocławiu od dobrych kilku lat, tak naprawdę z Wrocławia nie pochodzi. Pochodzisz z Jastrzębia-Zdroju, to jest województwo śląskie i stamtąd do Wrocławia no, jest dobrych paręset kilometrów. Skąd taka decyzja, żeby zdecydować się nie grać w województwie śląskim? W końcu w województwie śląskim też mamy kilka całkiem, całkiem niezłych drużyn, tylko właśnie przyjść tutaj do Wrocławia i od początku grać we wrocławskich klubach.
Kiedy decydowałem się na granie w futbol, mieszkałem głównie we Wrocławiu, więc to była łatwa decyzja. Dopiero potem z czasem życie tak się potoczyło, że zawodowo muszę spędzać więcej czasu w Jastrzębiu. Ale z racji tego, że no, tam za bardzo nie widzę alternatywy do grania, no to postanowiłem cały czas kontynuować to we Wrocławiu.
Kiedyś, pamiętam, to chyba jeszcze były czasy albo ostatni sezon Miners, albo pierwszy sezon już po fuzji w Katowicach, kiedy powstali AZS Silesia Rebels. Powiedziałeś mi, Działajcie tam jako, żeby drużyna się fajnie rozwinęła, bo na stare lata, na końcówkę kariery przyjadę zagrać jeszcze przynajmniej jeden sezon w województwie śląskim. Czy faktycznie podtrzymujesz te plany, czy raczej nic z tego nie będzie już teraz, po tym jak powstali Panthers?
Znaczy, no, powiem szczerze, że ciężko teraz podjąć jakąś decyzję, bo nie wiem, jak to się wszystko potoczy, w którą stronę pójdą Silesia, Silesia pójdzie w którą stronę. Myślę, że dokończę karierę tu we Wrocławiu. Ale jeżeli będzie taka szansa jakiegoś pogrania w typu Old Boys czy coś w Silesii, to na pewno.
No, do tematu Old Boysów zaraz przejdziemy, a powiedz mi jeszcze, czy obserwujesz sytuację, jak wygląda w województwie śląskim, no bo tam też troszkę roszad jest, dużo się dzieje, co prawda w tym momencie po raz pierwszy nie będzie w toplidze żadnej drużyny z województwa śląskiego, ale w PLFA 1 już tych drużyn będzie sporo, bo i Gliwice Lions, i bardzo wzmocnione Tychy Falcons, oczywiście Silesia Rebels. Czy te drużyny z województwa śląskiego tutaj, rozumiem, nie wytrzymują porównania z Panthers, jeśli chodzi o twoją chęć gry i podejście do futbolu amerykańskiego w Polsce?
No obecnie nie, no, futbol amerykański przynajmniej w toplidze poszedł tak do przodu. Chodzi nawet o samą otoczkę tego, o trenerów, o ten cały profesjonalny staff. Myślę, że dużo drogi jeszcze przed tymi drużynami z PLFA 1, aczkolwiek no, obserwuję to, co dzieje się w Tychach, czy teraz w Silesii, co się ma dziać, no i bardzo mi kibicuję, żeby to się jakoś tam rozwinęło, bo myślę, że jedynym wyjściem z tej sytuacji jest to, żeby było kilka drużyn mocnych, a nie tak jak jest teraz, że praktycznie w co drugim mieście jest jakaś drużyna, która gdzieś tam się błąka po PLFA 8, PLFA 2.
Czyli poleciłbyś drużynom z województwa śląskiego, aby wykonały fuzję na styl Panthers, tak jak wtedy tutaj oczywiście Devils Giants. Czy w ogóle jesteś w stanie wyobrazić sobie taką sytuację, że nie wiem, Tychy łączą się z Katowicami albo do tego dochodzą jeszcze Gliwice? Czy taka drużyna mogłaby zaistnieć, mogłaby zaczerpnąć troszkę z tego wszystkiego, co pokazali Panthers w ostatnich latach, czy też tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie science fiction?
Znaczy, nie wiem, jakie tam są animozje między tymi drużynami, bo podziały między miastami na Śląsku są. Ale jeżeli udałoby mi się coś takiego osiągnąć, no to na pewno odnieśliby sukces.
Okej, dobre informacje dla drużyn na Śląsku, a my zmieniamy szybko temat i przechodzimy do pucharów europejskich. Zapewne pamiętasz to, co w pucharach europejskich zdziałali zawodnicy Giants Wrocław przed 3 laty, jak dobrze mówię. Czy dużo się zmieniło od tego czasu? A jeśli tak, to co jest taką największą zmianą i dlaczego w tym roku podchodzimy w końcu do tych pucharów europejskich z o wiele większym optymizmem i myślę już nie jako chłopiec do bicia, ale jako drużyna, która faktycznie może zawalczyć. Co jest tą największą zmianą jakościową?
Znaczy, przede wszystkim myślę, że jest szeroka ławka rezerwowych, że w obecnej sytuacji w drużynie Panthers jest tak, że zmiennicy nie odbiegają od starterów tak naprawdę, bo to są równorzędni zawodnicy. Do tego dochodzą profesjonalni trenerzy, trenerzy pozycyjni, którzy pracują nad techniką, nad podstawami poszczególnej grupy. I ja uważam, że to wszystko przyniesie efekt taki, że będziemy w stanie zawalczyć z tymi drużynami. Zresztą i tak futbol już się rozwinął przez te lata, co było widać na przykład na kadrze, że na kadrze też nie byliśmy chłopcami do bicia. Walczyliśmy jak równy z równym, wygraliśmy praktycznie dwa mecze, no i ten trzeci myślę, że też przy odrobinie szczęścia dalibyśmy radę wygrać, gdyby troszkę inaczej tam się potoczyło pod koniec.
Czyli rozumiem, że przynajmniej do drużyny czeskiej już teraz bez większych obaw podchodzicie. Wiadomo, respekt i tak dalej, ale podejdziecie do tego meczu jak do meczu, który można wygrać zdecydowanie.
Znaczy, ja przynajmniej mam tak, że mam szacunek do każdej drużyny, z którą gramy, nigdy nikogo nie lekceważę, ale po tych przygodach z kadrą na pewno wiem, że jesteśmy w stanie powalczyć jak równy z równym.
Okej. To są świetne informacje dla wszystkich kibiców, myślę nie tylko we Wrocławiu, ale w całej futbolowej Polsce. Czekamy na te pierwsze mecze w pucharach europejskich w wykonaniu Panthers Wrocław. Dzięki wielkie, Szymon, i oczywiście powodzenia w sezonie. Do zobaczenia.